Cześć, witam na swoim kanale. Dzisiaj przy ogórkach. Podczas wczorajszego zbioru zauważyłem, że moje ogórki zaczęły chorować na mączniaka. No i w tym odcinku chcę Wam pokazać, jak z tą chorobą walczyć. Jest to choroba, która w bardzo szybkim czasie może zniszczyć całe uprawy, a małych ogórków mam jeszcze tutaj dość dużo na zawiązane. Chcę jeszcze parę zbiorów wykonać. Dlatego też postanowiłem nagrać dla Was taki film, jak sobie z tym poradzić. I spójrzcie, ogólnie choroba się dopiero zaczęła rozwijać. Są takie pojedyncze kropki. Ten liść już jest gorzej, bo on jest przykryty cały czas. Tak więc pierwsze w kolejności, co należy zrobić, to usunąć wszystkie porażone liście. Wiadomo, jeśli ktoś ma gąszcz, tych liści jest bardzo dużo, to nie musi usuwać wszystkich. Wystarczy, że się większość usunie porażonych. No u mnie tych liści trochę jest więcej. Nie chciałem pryskać wczoraj na noc, to jeszcze w nocy widzę, że dość porządnie zlało, bo cała ziemia jest dość mokra. Dlatego oprysk wykonamy z rana. Kogut się odzywa, czyli ci, co na to czekali, mogą go usłyszeć. I tak, powiedzmy, że mamy wszystkie liście porażone, usunięte. I co następnie robimy? Ogólnie można by było spryskać liście gnojówką z pokrzywy. Można by było również wykonać oprysk ze skrzypu. <coughs> <coughs> Ale ja u siebie nie będę eksperymentował. Mówiłem Wam na początku sezonu, że ja wykonuję około, dopuszczam 1-2 opryski chemiczne i tym razem wykonam oprysk chemiczny, taki, żeby jak najszybciej się tego dziadostwa pozbyć, żeby uratować ogórki. Jaki środek wybierzecie, to jest wasza dowolność. Nie mówię Wam, jaki ja używam. Po prostu idźcie do centrum ogrodniczego, spytajcie się o jakiś środek na mączniaka. No ja tutaj muszę wejść już z cięższą chemią, ponieważ miałem na liściach mączniaka prawdziwego, tak więc jest go ciężej pokonać, ale jest to możliwe.
Co do samego oprysku, no tak jak Wam mówiłem, ja opryskuję zawsze z rana. <coughs> Zawsze z rana, nie w słońcu. Pomimo tego, że tutaj świeci słońce, to mamy dopiero 8 rano, dlatego te liście wszystkie są jeszcze wilgotne. Oprysk jak wykonamy, nic tym ogórkom nie zaszkodzi. Wiadomo, staramy się spryskać w miarę wszystko dokładnie. Stosujemy środki ochronne, jakieś rękawice, maski, okulary, kto co tam ma. Chociaż są hardkorowcy, którzy niczego nie używają i mówią, że nic się nie dzieje. Tak więc kto co woli, że tak powiem. Ogólnie jak pryskamy? Pryskamy wszystko z wierzchu. Tak żeby te... O, za mocno. Tak żeby, wiadomo, wszystkiego nie spryszczymy, ale żeby większość tych liści została zroszona środkiem. Co jest ważne, nie musi się po tych liściach lać, żeby ciekło. No i mamy kawałek zrobiony. Ja pryskam resztę, a Wam życzę udanego sezonu, no i żebyście nie mieli takiego problemu jak ja. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, do lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.